Siemano, z tej strony ja MWK, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. Jak możecie zauważyć, znajdujemy się w kolejnym odcinku Minecraft Bedwars 1 na 1. Tak, wiem, nazwa została zmieniona z Minecraft Zamki na Bedwars 1 na 1.
No. Siema.
Jest ze mną dzisiaj DOKNES, siemano, Eluwina, witam.
Siema. Siema. Co, zmieniłeś nazwę serii dlatego, że ja miałem taką samą?
Nie miałeś Minecraft Zamki, miałeś? Od kiedy?
Tak. No stary...
Ile lat temu, powiedz mi, ile lat temu?
No z dwa. Miałem 2 lata temu, aha, i nagrałem odcinek tylko z dealerem. Musieli mało łapek w górę zostawić.
No właśnie, no właśnie, widzicie, a ja miałem serię.
A nie, jeszcze...
No.
Ej, a ty też miałeś serię Minecraft Zamki.
No mówię właśnie, stary, albo 2 lata temu, albo 3 lata temu.
<laughs>
Nie pamiętam, ale dużo youtuberów w niej było, więc generalnie no teraz jest Minecraft Bedwars 1 na 1 i jest dzisiaj ze mną DOKNES, więc na starcie zostawcie koniecznie łapy w górę, zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie i możecie napisać w komentarzu, kogo byście chcieli w następnym odcinku po Doknesie jakby, nie?
2 lata też. Nikogo.
<laughs> Co jest? DOKNES, czemu ludzie mają zostawić łapkę w górę?
No... <laughs> Czemu mieliby nie zostawić łapki w górę, stary?
No właśnie, no właśnie, mam nadzieję, że łapkę w górę już zostawiona, mordy.
Chyba że są orzechami. Jak są orzechami, to nie zostawiają łapki w górę.
Orzechami? A
Jak jesteście orzechem, to nie zostawiajcie łapki w górę.
orzechy to też kasztany, nie?
No nie.
Po części, dobra. Więc kasztany nie zostawiają łapek w górę i tyle w temacie.
Cześć! Jedno i drugie nie jest jadalne.
Tak, no, orzechy są. Dobra, nieważne, słuchajcie. Słuchaj, mordo, jesteśmy na mapie. Ja już ci daję tutaj opa i włącz sobie spektatora.
Ej, ale dealer też miał walkę zamków.
Co? Serio?
<laughs> Wszyscy mieli walkę.
Ej, to wychodzi na to, że każdy miał kiedyś serię Minecraft Zamki. No trudno, trudno, takie życie. Włącz sobie Game Moda, DOKNES, i ja cię szybko tutaj oprowadzę po mapie, bo jak możesz zauważyć, mapa składa się z dwóch zamków.
Ała!
Mamy tu, słuchaj, wyspę na środku, gdzie są emeraldy. Nad emeraldami mamy, mordko, tutaj na górze wieśniaka, u którego możesz kupić bonusowe itemy z enchantem, elytrę nawet możesz kupić, razem z fajerwerkami.
A co jak go zabiję?
Nie możesz go zabić, nie da się, stary. Tam musisz sobie do góry wbić. Tutaj po bokach masz generatory diamentów. Na środku jest generator emeraldów, tak jak wspominałem. No i w zamku możesz wbijaj tutaj do niebieskiego zamku. Dawaj, ho, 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 byku, byku.
Okej,
Dawaj, ho, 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 no.
wbijam, elo.
Tutaj masz villagerów, u których możesz sobie kupić przeróżne rzeczy. Tu masz generator żelaza i generator złota, no.
Generator frajdy!
Generator ferajny, tak, więc każdy, grałeś, mordo, w Bedwarsy, wiesz, o co chodzi, więc generalnie tak to wygląda.
Generator frajdy.
Dziękuję Pixel Builders za zbudowanie tej mapki i dziękuję Adixiemu za ogarnięcie datapaka pod tą mapkę, więc możemy zaczynać! Elegancko, mordo.
O Jezu!
I cyk, jesteś, czekaj, ty jesteś czerwonymi?
Tak.
Jesteś czerwonymi, oh my gosh, oh my gosh, więc mordo, niech wygra lepszy, znaczy wiadomo, że wygram ja, możecie w komentarzach oczywiście pisać, jak myślicie, kto wygra i dlaczego to jestem akurat ja, bo wiadomo, że to będę ja.
Tak. Tak, siema. I dlaczego?
<laughs> No, dlaczego?
Ja wiem dlaczego ty. Bo ja zacząłem bez jedzenia.
Mordo, ale możesz sobie kupić jedzenie. Ja też nie mam za dużo jedzenia.
No wiem, ale mam na to marnować swoje cenne pieniądze.
Pieniądze, gdzie są pieniądze za las? Ej, ogólnie to sprawa wygląda tak, że generalnie sprawa wygląda tak, mordo, że nie możemy rozwalać mapy, chciałbym tylko powiedzieć, więc jeżeli będziesz chciał rozwalić łóżko za pomocą jakiegoś innego sposobu niż rozwalenie bloczków, którymi jest obudowane, to przegrywasz, bo to jest nieuczciwe po prostu, rozumiesz?
Okej.
Kumasz czacze? Kumasz czacze, byku? Kumasz.
Czyli nie można niszczyć łóżka?
No i git, cieszy mnie to. Można, mordo, ale nie możesz to robić w taki brzydki sposób, że tak powiem, wiesz, w taki zły sposób. Musisz rozwalić, no nie masz czym chociaż jest tu niby creeper, ale creeper chyba, stary, z tego co wiem, nie robi żadnych wybuchów.
Wysadzać na przykład.
W sensie, chyba, nie jestem pewien, bo jeszcze nikt nie kupił creepera, więc możesz być pierwszą osobą, która właśnie kupi creepera i to sprawdzimy, stary. Czaisz? Kumasz czaczy, byku?
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, patrzcie tutaj, cyk, dobra.
Ja normalnie, normalnie.
Ej, jak tam ci idzie, Doknes, w ogóle? Na jakim etapie jesteś? Co odkryłeś, co zrobiłeś?
A dlaczego ci to w ogóle interesuje? Myślisz, że ja będę z tobą o tym chętnie rozmawiał?
No nie wiem, bo...
Pff.
No nie wiem, bo ja widzę, że idziesz już po diamenty.
Znajdź może kogoś innego do pogadania, stary, o tym, co aktualnie.
Ale wziąłem ciebie do odcinka, więc z tobą muszę rozmawiać o takich rzeczach, Doknes.
Oj, to słabo wyszło.
Ja wiem, że słabo wyszło, że ciebie wziąłem akurat, no ale wiesz, widzowie chcieli, stary, nie? Jakby, wiesz, o co chodzi. Dobra, patrzcie teraz, co zrobimy, patrzcie, co teraz zrobimy, ja mam taki plan.
No wiem, wiem.
Ej, co jest? Ej, ej, villagera straciłem.
Oj, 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 Marcin, mówiłem ci, żeś mapy nie rozwalał, a ty villagera już zabiłeś?
Chyba, tak mi się... Ale nie, ja nie wiem, czy on się nie zbagował po prostu, jest na to taka szansa. Patrzcie, co my teraz zrobimy, widzowie. Patrzcie, co teraz zrobimy, to będzie piękne. O.
To... O, ja widzę tam MWK, co robisz. Ja to widzę.
Co robię?
No, że jesteś na emeraldach, jesteś na emeraldach, ale mnie to nie interesuje, bo wracam sobie do bazy!
A! A! Kurde! A!
Śmierdzisz!
<laughs> Ty też! <laughs> Dobra, git. Jest gituwa, mordy. Przestraszyliśmy Doknesa, to jest najważniejsze. Uciekł, boi się nas. Boi się nas, haha.
Nie, że się boję, tylko tak taktycznie się odsunąłem.
Haha. Boi dupa, boi dupa. Nie no dobra, bierzemy sobie mordeczki.
Ja się nie boję tylko piorunów.
Pierunów? Kurde, ej, znowu jest to samo, co było w poprzednim odcinku, że nie można, kurczę, kupywać za dużo itemów. Ej, bardzo niefajnie. Nie wiem, czy wiesz, jest limit kupywania itemów i nie wiem dlaczego w sumie.
A wiem, też to zauważyłem właśnie.
W sensie, od czego to jest zależne. Bo, no nie wiem, kurde, ale mega słabo ogólnie. Tak nie powinno być.
No bo villagerzy mają takie coś domyślnie.
No właśnie, więc no mega słabo, widzowie, no niestety nie udało mi się tego ogarnąć, ale no przeżyjemy.
Czy traci się rzeczy po śmierci?
Nie powinno, ale nie powinno, bo Keep Inventory True włączyłem, wiesz?
Nie powinno. Okej.
Więc powinieneś mieć wszystkie itemy, a jak stracisz, no to trudno, będziesz miał pecha po prostu, kumasz. A!
No MWK, no dlaczego?
A! Kurde, tak blisko, tak blisko!
Dlaczego ty mi to robisz, stary? O nie!
A czemu nie? Tak! Pierwsza śmierć do Esa, tak to się robi, byki, tak to się robi, oh yeah.
Wiesz co, ty mi tutaj tylko przedłużasz zabicie cię, wiesz?
<laughs> Co ci przedłużam? Ta, ty mnie zabijesz, chłopie, jak ty nie masz czym mnie zabić jeszcze na razie. Ja tutaj muszę poczynić kroki odpowiednie.
Nie, wiesz co, akurat nie wiesz, co ja trzymam w sobie.
W sobie?
W sobie, tak.
Okej.
I co? I co, to był ten twój odpowiedni krok?
No i... No bo teraz co teraz zrobisz? Myślisz, że stąd wyjdziesz?
Mordo.
Byku.
Normalnie, normalnie.
Byku, ty stąd żywy nie wyjdziesz!
Patrz.
<laughs> Mówiłem! Mówiłem, że żywy nie wyjdziesz.
Przynajmniej diamenty zebrałem.
No spoko, ale emeraldów nie masz, to po co ci diamenty? <laughs> Dobra, widzowie, ja mam plan, taki pewien.
Ta, mhm.
Wiem, co zrobię, wiem, co zrobię, to uniemożliwi.
No, ta, tam, już się wykazałeś wcześniej.
O, patrzcie, bloki, dobra. A, tu musimy poczekać jeszcze. Jeszcze chwileczkę trzeba poczekać, ale najgorsze jest to... O kurde, ten co se kupił, kurczę. Dobra, kupimy sobie to i będę wtedy już bardziej spokojny. Ale tak czy siak, mordeczki, będzie trzeba mieć oko na tego Doknesa. O, dobra, cyk.
Ice Bucket Challenge?
No, wylałem wiadro wody na łeb, <laughs>
Co znaczy Ice Bucket Challenge, stary?
Nie wiesz?
Nie no, słuchaj, wiem, bo Ice Bucket Challenge to jest generalnie challenge, którego ludzie znaczenia już zapomnieli.
No. <laughs> Co jest? No, bo to było za dawno temu, nie?
Nie, jak już rzucali, to nie wiedzieli, czemu to robią.
Chłop, co herbatę se robi w ogóle. Słyszycie to, widzowie? Jak herbatę se Doknes robi?
A, ty jesteś herbata.
<laughs> Dobra, mordy. Co ty, gościu, tu robisz?
Siema.
Co ty tu robisz?
A nie, no tak. A zwiedzam, wiesz?
O nie, tak być nie może.
Tak se, tak wiesz, o.
Tak być nie może.
Tak ten.
Patrzcie, co my robimy za to. Pyk, hop.
No i co, jeszcze długo się będziesz szło, już masz diament?
<laughs> A!
O ty MWK.
Kurczę, kurczę. A!
A!
A! A! Tak!
O, jak to?
Tak, tak, tak! Widzowie, tak to się robi, tak to się robi. 3 śmierci, ej, jest 3-0, czajcie? Jestem kozakiem po prostu.
Nie, po prostu ja bym powiedział, że...
Kurde, dlaczego ja to kupiłem? Ale ze mnie łeb, Boże! Nie, to nie miało tak być. Miałem tego kupywać. O nie!
Oj, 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 ale co ty...
<laughs> Chłopco! No dobra, trafiłeś, bo...
Ale co ty tu...
Ej, kurde, czemu ja na spawnie jestem w ogóle? No tak bywa, no tak bywa. Nic się nie stało, gramy dalej. Jak gdyby nigdy nic. Dobra, w takim razie tutaj, cyk. Gdzie jest Doknes?
Niech cię to nie interesuje.
Czemu mi się wydaje, jak ty byś był u mnie w tym? Nie, no to ciebie tutaj nie ma, jest git.
Spokojnie.
A, ty tam jesteś, dobra. To jestem spokojny. Już myślałem, że gdzieś tutaj się koło mnie...
Nie, nie, nie.
Wiesz, o co biega.
Myślisz, żeby mi się chciało?
Dobra, kurczę, wiecie co? Musimy sobie tutaj skoczyć po ten. O nie, no co za chłop. A, nie! No co za chłop, ty!
A co ty, MWK? Ty myślisz w ogóle? Przecież nawet zbrojki nie masz! Przecież nawet zbroi nie masz!
No nie mam.
MWK!
No nie mam, stary.
Co ty robisz? Co ty robisz?
No nie, kurde!
Ale co ty robisz?
Bardzo źle, widzowie. Bardzo źle.
Dziecko! Dziecko! Dziecko!
<laughs> Kurde! Co za chłop w ogóle, ty!
Dziecko! Dziecko!
No, w końcu wyjaśniony został. Okej, mordeczki. Bo tutaj się robi niebezpiecznie coraz bardziej. Ja widzę, że Doknes ma lekką spinkę, chciałby to wygrać, ale może mu się to nie udać.
A!
O, dobra. Ja wykorzystam sytuację i po prostu pozbieram strzały, które on, o, wyrzuca. A!
Elo! Ale ty jesteś słaby w PvP, MWK!
Nie! Stary, no bo ja nie mam zbroi jak ty.
MWK, no wiem, ale dlaczego nie masz zbroi?
<laughs> Powiedział chłop.
MWK!
Chłop powiedział, co słaby jest. Dobra, jest git, widzowie. Teraz musimy sobie... Ej, ja mam pomysł, ja wiem, co zrobimy. Wiem, co widzowie zrobimy. Ej, jak na razie licznik śmierci ewidentnie wskazuje na to, że to ty przegrywasz, więc ja jestem ucieszony nawet, bym powiedział, na ten moment. Ale mam pomysł, widzowie. Ja wiem, jak my mamy to wygrać. Wiem, jak to wygramy ogólnie.
Ta.
Musimy kupić to, o, musimy kupić sobie to, to i to.
Gdybyś ty, MWK, był tak mądry jak szeroki, to na pewno już byś dawno to wygrał.
Dobra, kołzak. Ta, no to dawaj hotera na klepę, gościu, taki mądry jesteś, no. No, o, łukiem, łukiem będzie się bawił, wow. Patrzcie, tak się wygrywa. Ej, ty wiesz, nie zapominaj, że ja mogę iść do ciebie.
Co?
Mogę iść do ciebie, a ty mi tak nie zniszczysz mi łóżka, byku.
Mordo.
Jestem o to akurat mega spokojny. <laughs> Chłopcu się przeliczył, nie? Myślał, że tutaj wbije i mi rozwali łóżka, a pewnie nie ma nawet diamentowego kilofa. Chyba że ja się zaraz zdziwię i to przegram. Jest taka szansa, ale tak jak myśla... Co jest?
Kurde!
Chłop ma diamentowy jednak kilof. Dobra, mordeczki, to trzeba tutaj przyspeedrunowić, żeby tutaj, wiecie...
Przyspeedrunowić.
<laughs> Jakie słowo, nie?
Ja jeszcze nie doskoczyłem w ogóle do bloku, no to było dobre akurat.
O, pięknie, pięknie. To mamy jeszcze masę czasu, byki. Masa czasu. Dobra, co on tutaj robi? Z tego, co widzę, on się kampi. O, dzięki za strzałę. Ej, lipa, że nie można kupować strzał. To jest akurat słabe, nie? To jest słabe akurat. Dobra, bo on będzie w nas strzelał. O, dobra, cyk. W tym czasie, mordeczki, patrzcie, co robię. O, kupujemy to. Tego nie możemy kupić, jaki przypał. Co ty tutaj?
O nie!
Czego ty tutaj szukasz? No, nara, nara, <laughs> hehe. Tak to się robi. Ej, myślałem przez chwilę, że tak długo spadasz, że chyba cię nie zabiłem. <laughs> Ale na szczęście tutaj mordeczki, wiecie.
Ja wiem, jaki ty masz plan, Juman, ja wiem.
Tutaj, o. Jaki?
Ja wiem, Juman, jaki.
Jaki mam plan? Zdradź mi go, może ja sam nie wiem, jaki ja mam plan. Skoro ty znasz mój plan, co?
Nie.
Okej. Ogólnie to polecam kupić elytrę.
Wiem, właśnie o tym mówiłem.
Ale ty chyba nie kupisz elitry, bo jesteś za słaby na to. <laughs> Patrzcie, mordeczki, co ja teraz tutaj zrobiłem. Teraz to mu będzie ciężko. O, dobra, jesteśmy zabezpieczeni. Lekko, bo lekko, ale tara, no jest gituwa, jest gituwa. Teraz musimy sobie w takim razie kupić... O, to mogę kupić w sumie. Ej, nie pomyślałem. Nie pomyślałem, że ja mogę to kupić przecież. Dobra, git. Co ty tutaj? Co ty tutaj? Co ty tutaj? Co tak kampisz? Co tak kampisz?
No bo... Powiedz mi, czemu te emeraldy nie lecą?
One lecą co 20 sekund, byku.
Ojeju.
Więc nie ma lekko. Kurde! No nie!
Co ty to MWK?
Bardzo źle.
MWK, co ty wyprawiasz?
Bardzo źle. Dobra, mordeczki, będzie dobrze, będzie dobrze.
I didn't want to live in the same world. Co jest? Widzisz ten opis śmierci?
Ta, no, ale to nie raz było już, jak ty spadłeś, to też tak było. A!
A!
<laughs> Kurde! Kurde, bardzo źle, bardzo źle. Ej, pa, i znowu to samo. <laughs> Znowu to samo.
Co jest? <laughs> Ta gra nam czyta chyba w myślach.
Grubo fesz. Chyba jo, chyba jo, jo, jo.
O nie.
Dobra, patrzcie, co teraz robimy. O, chłop co spadł w ogóle. Jaka szkoda.
No.
Jaka szkoda, że spadł.
Jaka szkoda, ale to dla mnie nie przeszkoda.
No dawaj, chodź tu, robaczku.
Ale tak ty nie masz żadnego podstępu MWK w tym?
No nie wiem, no po prostu chodź się chlepać. No co? <laughs> Jaki poryty gość, nie?
No, troszkę.
A! No nie! Co ja zrobiłem?
<laughs> Jaki poryty gość!
Co ja zrobiłem?
Oj, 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 oj.
<laughs> To nie było dobre, to nie było dobry pomysł.
O nie, to w ogóle nie był dobry pomysł, masz rację.
A!
Kurczę, nie ten, nie, ja ci biłem cały czas łapką!
Tak! O Jezu, ale spinkę miałem teraz, żeby tutaj dać radę.
Kurczę, nie to mi się odpaliło.
Dobra, widzowie, patrzcie, co teraz się stanie, nie? Teraz bierzemy to, cyk i cyk i...
Co się stanie?
Nie, nie starczy mi. Źle. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Kto? Kogo szukasz?
A ty tutaj jesteś!
Ty go szukasz!
A! Dobra.
Kurde!
Gituwa, mordo, mordo, jak mój plan cały pójdzie tak, jak ma pójść, to ojojoj, będzie dobrze.
Nie.
Będzie dobrze. <laughs> Tylko musimy sobie jeszcze tutaj wziąć, tak o widzowie, o cyk, dobra. I tutaj musimy sobie wziąć to, o nie, naprawdę? Naprawdę mi tego zabrakło? Dobra, w takim razie musimy się cofnąć, okej.
Ty.
Śmiało się tutaj cofnę, żaden doknes mi tutaj nie przeszkodzi. Ogólnie to możesz sobie kupić, wiesz o tym, expo i książki z enchantem, nie?
O! Ty to zamurowałeś?
No! <laughs> Chłop pewnie teraz odgapi ode mnie, zobaczycie.
O nie.
O, tak myślałem, że nie dam rady tego. Dobra, patrzcie, teraz sobie zrobimy tak. Ale ja mam na tą grę pomysł, mordy. To będzie, jak to się uda.
Nie, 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 nie. Wiesz, gdzie się kończy pomysłowość?
Jak to się uda, no.
Pomysłowość się kończy tam, gdzie zaczyna się kombinacja.
No, kombinować trzeba zawsze, co ty nie wiesz? <laughs> Dobra, patrzcie, kupujemy sobie teraz to, okej. Teraz tu doknes gdzieś będzie, a on już poszedł do mnie, okej. Ale to mu nic nie pomoże, bo nie zdąży.
Juman!
A! Kurde!
Juman!
Nie, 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 nie.
Juman!
Bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle.
Juman.
Kurde. Co? Ja pierdyle, ja pierdyle, no nie wierzę. Ej, a wiesz, że jakby mnie nie zablokował pół, nie półpłytka, tylko jak to się nazywa? Nie schodek, tylko ten, no.
Miałeś zbyt dużą przewagę emeraldów.
Ogrodzenie, ogrodzenie.
Nie mogłem cię zostawić żywego.
Ja pierdyle. Ale że widzowie ostatnio pisali mi bardzo dużo rzeczy, że to nie wygląda jak Bedwars 1 na 1, bo po zniszczeniu łóżka ma się zawsze jedno życie, to musisz mnie jeszcze pokonać, Doknes, żeby twoje zwycięstwo było już, wiesz, for real. Więc życzę ci powodzenia.
Ta?
No.
I ty to mi mówisz, biegnąc do mnie, kiedy ja nie mam strzału już nawet.
No mordo, ja czekam. Czekam, aż mnie pokonasz. Ej, nie mogę tego... Co jest? Co się patrzysz?
No.
No dawaj, zapraszam.
No, no cześć.
No hona klepę, co się dygasz? Dygasz się? <laughs> Dygusz się? No dawaj.
Ej, czemu nie mogę budować?
<laughs> Ej, właśnie nie wiem, chyba tryb Adventure został włączony. Włącz sobie Game Mode 0, czekaj, czekaj, Survival sobie włącz. O, teraz powinieneś móc, no możesz.
Włączyłeś mi?
Nie, no sam sobie włącz, masz opa, ja sobie włączyłem. Więc uwaga, zobaczymy, co tutaj się wydarzy, widzowie.
O nie, waliłem sobie bluzę.
Co zrobiłeś?
Waliłem sobie bluzę.
Oh no, tylko nie to!
O nie!
O! O!
O nie!
Dobra, dobra, jest git, widzowie, jest git. Możemy się cofnąć. O! Dobra, jest git. Ej, ogólnie to już się nie respią w generatorach, nic się nie respi jak coś, tylko takie info rzucę.
Okej.
No hono tu, hono tu.
No hono tu.
Ha, no to tycho. <laughs> Kurde, ale słabo mega wyszło, bo mordeczki.
Jest słabo mega, no. MWK.
Rozwalone mam łóżko i jak teraz zginę, to już będzie lipa na maksa.
O nie.
A tak być nie może.
Ej, co jest?
<laughs> Co mi... <laughs> Pod ten mi dałeś. <laughs> O, na to się prawie dałem nabrać.
No, prawie, prawie.
<laughs> Prawie, prawie, byku, byku, byku.
Na patyku. A to co to?
<laughs> No, o, szkoda.
Myślisz, że ja się na to dam nabrać? O nie!
Szkoda, byku.
O nie, ja widzę, jak tam biegniesz.
Dobra, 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 dobra. Co ty? Gościu, <laughs> co to było w ogóle? Czemu ty na to czekałeś 10 minut?
O nie!
O, szybko, dobra. Nie, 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 nie. <laughs> Kurde.
Jak się sam zablokował!
O, no specjalnie się zablokowałem, żebyś mnie nie zabił. Dobra, więc słuchajcie, no Doknes wygrał. Ej, to jest bardzo zła passa. Drugi odcinek pod rząd przegrałem, stary. Z Enzim wygrałem, nie, z Enzim przegrałem, z Karolem wygrałem i z tobą przegrałem.
Nie, spoko.
Bardzo źle.
Ja na gigantach 4 razy pod rząd przegrałem.
Widzowie, pocieszcie mnie jakoś. A, no to jeszcze nie jest aż tak źle. Mam nadzieję, że w następnym odcinku wygram z daną osobą. Jeszcze nie wiem, kto będzie w następnym odcinku. Możecie pisać w komentarzu, to być może właśnie ta osoba się pojawi. Ja byłem MWK, to by było na tyle. Ze mną był Doknes.
Zostawcie łapkę w górę.
O, właśnie, zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco. Ja byłem MWK, widzimy się już jutro. Siemano!